Właśnie przestało padać, ale Śnieżki nie ma. Ona tam powinna być, ale jej nie ma. Widzę. Piękny.
A tu jest wejście.
Zobacz. Cześć, serdecznie Was zapraszam na nową serię vlogów jesiennych z terenów Polski. Będziemy zwiedzać, będziemy jeździć, będziemy się chować <laughs> przed deszczem, ale też w tej serii chcę Wam pokazać troszeczkę nas prywatnie już bardziej i pokazać naszą rodzinę, nasze dziecko, jedno, drugie, może się zgodzi to starsze, nie wiem jak u Was, ale u nas nastolatka zbuntowana. Na pokładzie jeszcze pies, ale bezproblemowy. No i to tyle tak naprawdę. Zapraszam Was do oglądania. Miłego! Hej, hej, dojechaliśmy do Karpacza, jesteśmy na kampie sześćdziesiąt sześć, naszym ulubionym, i nie ma Śnieżki. Zniknęła Śnieżka. Po drodze mieliśmy taką przygodę.
No naprawdę?
O ja. O masakra. Pierwszy raz w życiu takie coś widziałam, że taki fajerwerk gruby. Eee, no dzisiaj niestety w Karpaczu pada deszcz, ale mamy nadzieję, że przestanie, bo chcielibyśmy zdobyć Śnieżkę. Tak, a co ambitnie. Jasne.
Na shopping!
Wcześniej, wcześniej zdobędziemy Decathlon. <laughs> Tak, bo tak lubimy. Pokażę wam syfik nasz. Nie? Tak, tu się dzieciaki bawią. I pokażę Śnieżkę. A co? Właśnie przestało padać, ale Śnieżki nie ma. Ona tam powinna być, ale jej nie ma.
Pociągnąć do siebie?
Dam radę za chwilę. Nasza córka dostała takie piękne upominki handmade od znajomych. W ogóle, no, ja jestem pod wrażeniem, bo ja to nawet nie umiem zaszyć dziury, nie? Jestem antyplastyczna, a tutaj takie trzy owce, ba- baranki.
Barany to są.
Jakie baranki? Nie mają tych, nie są barany, sam jesteś baran. <laughs> To są owieczki i są po prostu prześliczne, naprawdę, nie? I, yy, i są mięciusie. I nie wiem, czy ona takie rzeczy robi na zamówienie, ale, ale świetna sprawa, naprawdę. I jak się dowiem, to, to wrzucę najwyżej linka, nie? Ale nie wiem, czy robi. Baran. To jest baran. <laughs> Stary na dodatek baran. <laughs> To jest kawa. Żeby nie było, jest dziewiąta rano.
Dziewią-, dziewiąta chyba, nie? Dziewiąta jest.
Do dziesiątej.
Pół do dziesiątej. Musimy jechać do Decathlonu. Jesteśmy w Jeleniej Górze, bo je-, no, jedziemy do sklepu i e, bardzo nas zasko-, znaczy, nas zaskoczyło e, cena paliwa. Bo jak jechaliśmy od nas do Karpacza, to cała Polska to w sumie wiadomo pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wybory idą. E, <laughs> a w Jeleniej Górze nie ma wyborów. W Jeleniej Górze na to, nie wiem czy widać, o sześć osiemdziesiąt, tudzież siedemdziesiąt dziewięć,
siedemdziesiąt dziewięć i sześć pięćdziesiąt sześć.
sześć pięćdziesiąt sześć. Fajne.
Tego nie było. Tego dopiero zrobili niedawno, wiesz? A co chcecie córce zawieźć jedzenie?
No. Uważaj.
Czemu nie nagrałeś ich?
Hej, hej, hej. Przyjechaliśmy do Karpacza. E, to już wiecie, chyba nawet mówiłam wcześniej. Mm, to nieważne. To się wytnie. E, nie, tak na poważnie to przyjechaliśmy. E, dzisiaj rano była bardzo brzydka pogoda, było zimnawo. E, na Śnieżce było trzy stopnie, a ja, blondynka, trochę nie pomyślałam, no i standardowo nie wzięłam grubszych rzeczy, więc nie było możliwości wejścia z misią, bo nie mieliśmy zimówek. No ale myślę, że za, może za miesiąc wrócimy, no to jakby się lepiej przygotuję. Eee, ale Śnieżka teraz jest gites, nie? Ale jest prawie siedemnasta, więc to tak po ptokach. Eee, no i co? No dzisiaj ta tama i tak dalej. Taki dzień trochę e, słaby, z racji tego, że nam się starsza rozchorowała. Ale muszę wam powiedzieć, że w ogóle co jesteśmy w, Kar- w Karpaczu, to któryś z moich dzieci choruje. Niestety. Eee, życie. Ktoś, kto ma dzieci, wie. E, no i tyle. Ale przynajmniej relaksik w górskim troszeczkę klimacie. Nie zmęczyliśmy się szczególnie mm, dzisiaj. Pochodziliśmy tylko po Karpaczu. Jedliśmy bardzo niedobrego kebaba. Bardzo niedobrego po prostu. Ja w ogóle nie jadam takich rzeczy. I rzeczywiście, jak dzisiaj padło hasło kebab, to sobie myślałam, o, nie, nie pamiętam kiedy jadłam, nie? Fajnie. Puh, nie polecam kebaba w Karpaczu. Mm, I tyle. Nie zjadłam go. Ale to nieważne. Monolog o kebabie, można by rzec. No i tyle. Pogoda jest śliczna w ogóle, super. Zapora w, w Karpaczu też jest fajna. Nawet nie wiedziałam o jej istnieniu. Ona jest tak fajnie schowana gdzieś.
Każdy to Śnieżka, Śnieżka, kopa i w ogóle. A tutaj y, taka niespodzianka. Odwiedziliśmy też kemping w Panoramie, Panorama u góry, y, ale to na filmie od kolegi Wam pokażę, bo udostępni mi nagrania z kamery trzysta sześćdziesiąt, którą na pewno zamierzam zakupić, bo jest po prostu genialna, rewelacyjna, wodoodporna i w ogóle, i w ogóle. Ja nie jestem gadżeciarą, ale w tym przypadku tak. I kamp. Kamp, kamp, kamp. Dzisiaj zupa cebulowa z grzankami i serem, bagietki i ciasto z malinami. I powiem Wam, że żałuję, że tu nawet nie przyjechałam. Po prostu do swojego kampu. Śnieżka jest i ona, moja królowa. Dzieciaki się, dzieci młodsze się bawią, wojują, królują i w ogóle robią sobie wszystko. Ludzi jest full, multum jest ludzi w kampie. W ogóle nie wiem, dlaczego tak jest. To miało być zabawne, ale chyba mi nie wyszło. Czego głuchy, czego ślepy nie dowidzi, nie? Bagietki przeczytałam, a tu spaghetti. Czas się pogodzić z tym, że się starzeję i potrzebuję okularów. Chodź. Idź. O, jest i misia. Jest i misia. Co tam, misia?
I Kornelem tutaj.
Co robisz? Bawisz się z Kornelem, a tata gdzie? Miał wziąć pierogi. Wziął te pierogi?
Siedzi tam.
Czeka na pierogi?
No czeka.
Okej. Jak widać, Miśka najlepsze się bawi. Tu jest, fajne jest to, że nie trzeba, nie ma żadnej wody, nie ma nic, więc nie trzeba szczególnie jakoś tak y, pilnować tych dzieci, no bo one się same pilnują trochę. Słabe to wiem, no, ale tak czasami też trzeba.
Ładny.
Znaleźliśmy piękny kamyk, tak? Pomalowany, śliczny kamyk na kampie, na którym już się, z którego już się zmywamy. Jest niedziela, dwunasta i znalazłyśmy piękny kamyk. I polakierowany, śliczny.
No.
W drodze powrotnej z Karpacza postanowiliśmy zwiedzić zamek w Bolkowie. Yy, no i sobie idziemy zobaczyć zamek w Bolkowie.
Tego nie było.
Taką drogę.
Nie, nie, nie skocz.
Później pokażę, gdzie stanęliśmy przyczepą, bo na parkingu nie ma opcji nawet stanę yy, postoju z przyczepą. I podchodzimy pod górę. Jest zamek. Tutaj. Chodź.
Tu jest zamek, czy tam jest zamek?
A gdzie jest zamek?
Tam.
Tam jest zamek.
Tato, widzisz zamek?
Zobacz, nawet ławeczka z rycerzem jest.
Gdzie ławeczka?
No tu. Tutaj.
No co ze mnie?
Jaki kamyk?
No, ten co znaleźliśmy na kempingu.
Ach.
Ech.
Byłoby ciężko z nim iść, mówisz? Tak?
Wow, wyglądam jak idę po schodach.
Widzę. Piękny.
A tu jest wejście.
Zobacz. Jest i on. Kosztuje czterdzieści, dwadzieścia za osobę dorosłą, piętnaście ulgowy. Dzieci do siódmego roku życia nie płacą. Czyli znowu się udało. <laughs>
Jak wejdziemy na górę?
To może ty tu byłeś, ale... Idź zobacz.
Powiemy mu cześć. Tak. A powiemy mu cześć.
No nie wiem, powiesz mu cześć? Czy dzień dobry?
O ludzie. O.
Tu wchodzimy do góry, no.
Ale
Tam z góry będzie widać, co to lepiej. Daj rękę. Idziemy do góry.
zaczęło mi się w głowę.
Dlatego daj rękę. Będziemy wchodzić po schodach.
A jak wejdzie się na górę?
Na czym stoi zamek? Jakie rodzaje skał? Chodź, zobaczymy. No chodź, zobaczymy.
Aj!
Hm. Ametyst, kalcyt, kalcyt, opal.
Zostały, kiedy nie jestem.
Piękne.
Nie.
No, na czym stoi zamek? Chodź, idziemy do góry.
Ale ładne jest chwila. Tam jest wyjście w ogóle.
Idź przy ścianie. Dobra? Tata będzie szedł z drugiej strony.
Tutaj?
Tak, ty idź przy ścianie.
Bo nie ma innego wyjścia.
Przy ścianie.
Nie.
Chodź, daj rękę mamie. Pójdziemy razem. Zobaczymy tylko za zakrętem.
Zobaczymy, co jest za zakrętem.
Się bo...
O, zobacz.
Widzisz, dzićka mniejsza od ciebie idzie tam, czyli dała radę. Czyli jest okej.
Okej.
Tak? Jest okej.
Już się nie boję się. Dobrze, że to jest. O, idziemy
Do góry schody?
Tak.
dalej.
Nie idziemy, ja też nie idę dalej, chodź.
Aha. Wszyscy idą dalej, ja tylko nie chcesz iść.
Dobrze. No dobra.
Nie bój się, ja się nie boję.
Uważamy na głowę.
<laughs> Idź. O, nic nie widać. Ciemno. Ciemno.
Ale idź ostro.
Zobaczymy sobie przez okienko.
Widzisz, jak wysoko.
Wow. Widzisz?
Widzisz kości.
Widok. Chodź z drugiego okienka jeszcze zobaczymy. O, i teraz można wejść sobie wyżej. Ale oczywiście
To nie da się.
ja nie chcę.
Coś.
Misia? Zobaczymy sobie drugi widok.
O, tam widać długi róg.
O, fajne. Super, nie?
A z czego leci ten dym?
Patrz.
A,
Dym pewnie z komina.
na górę.
I zobaczymy sobie trzeci. Każdy widok, a do góry nie wchodzimy.
A może tam zobaczymy?
O, i zobaczymy sobie kolejny widok. Wow.
O, tam wchodzą na dole, a my jesteśmy na górze.
Tutaj wchodziliśmy. I jeszcze jeden widok.
O, ładnie, pięknie też.
O, bardzo wieje. Tam u góry to w ogóle bardzo, bardzo wieje. Chodź, wchodzimy. Poczekamy, aż chłopcy wejdą.
Chodź.
To nie jest wąż.
A co to?
To jest posąg człowieka. O, to tak lepiej, nie? Cicho teraz, tak? Czekaj, bo chyba bilet muszę wyciągnąć. Wiesz, a nie muszę? Nie muszę. Armata. No. Taka prawdziwa. Zobacz, to jest makieta zamku. Jak wyglądał kiedyś. I ten. Co to za zamek? Zamek Wień. Misiu, nie dotykaj. Zamek Gryf. Mhm. Co? Fajne, nie?
Wysoko to się nie boiłam.
Nie bałam.
O nie, którędy iść? Którędy iść?
No chyba tędy.
Aha, bo to nie ma wyjść.
Zobacz mi się. Świny. Ale piękne to takie to jest. Schodzimy. Tak?
Otwarte tam są.
Ja trzymam Rocie za rączkę. Jak? Podoba ci się ten zamek?
No wiem, ale jeszcze tam przy drzwi nie poszliśmy.
W które drzwi nie poszliśmy?
Tutaj.
No tu byliśmy przed chwilą. Tu jest ta sala z armatą. A tam tata. Czeka na rozstrzelanie.
Czeka na strzelanie, czyli tam.
Na strzelanie czeka, no. Na strzelanie. Idziemy tam.
Tam.
Idziemy tam.
Czemu tam?
No, bo tam nie byliśmy. Zobaczymy.
O, o. Tu trzeba. To jest tam soba. Soba. Hehe. E. E, e. No zniszczyłeś bilet, mamo.
To nic.
Tam jeszcze nie byliśmy. Tam na dole.
Tak, tam się wchodzi bokiem, tam gdzie tata siedział, chodź. A tu zobaczymy, co jest jeszcze. Bliskość dwóch zamków. To gdzie jest ten drugi?
Świna.
Tak?
Mhm, cztery kilometry stąd. No widać stąd. No tam stoi, widzisz?
Aha.
Co?
Misia, wróć. Świna. Stój.
Nie?
Sama nie. Ej! Nie wiesz, co tam jest. Zawsze wypada się zatrzymać. Zejście i wejście na basztę. No to można tam pewnie przejść. Dobra, to chodź.
Uważaj, mamo, schody, schody.
Hmm. No schody, schody.
Oj, oj.
I to drewniane.
I to już drewniane. To muszę się trzymać.
Duże kroki trzeba robić. No, takie małe nóżki. Aha.
Aaaa!
Mm.
Ciepła powietrze to ciepła woda.
Oszołom w podróży. Tak można to zatatuować. Zatytułować. Chodź.
Ej, jesteś skoro.
Stop. Czekasz.
Nie jest tam ten zamek? To nie jest zamek.
A!
Ten zamek.
Nie, ona już chce schodzić.
Myślę, że to jest ten zamek.
Nie tam pojedziemy.
To nie chodź.
No.
O!
No. O, ładnie.
Chodź, tato, na schodach!
Kolejna wieżyczka. To jest ta z trawką. No, tak myślę.
Dobrze, że już nie ma schodów.
Jest.
Puść, mamo. Nie, chyba nie chcę.
<laughs> Czekaj, trzymaj tatę.
Mama!
Poczekaj. Fajnie było w zamku?
Tak, ale ja chciałam.
Mm.
Jest tutaj. Z tej strony. No.
Chodź mi się. I wyjście. Zakończyliśmy naszą podróż do Karpacza. Weekend dość pełen różnych dziwnych wydarzeń. Zwiedziliśmy Bolków i wracamy. I tyle. I zakończyliśmy. Niestety, do pracy trzeba wracać. No, ale właśnie, no to, to muszę nagrać. Miałam nagrać. Co się okazało? Trochę zmieniły się zasady funkcjonowania kampu sześćdziesiąt sześć. No i teraz mamy trochę lekką zagwozdkę, bo nie wiemy, co zrobić z feriami zimowymi, ponieważ uderzyliśmy tam, w zeszłym roku byliśmy dziesięć dni w czasie świąt i dziesięć dni w czasie ferii.
Na dziesięć.
Natomiast no, w czasie świąt jak byliśmy, to jeszcze było o tyle fajnie, że łazienki były ciepłe, nie? Było fajnie. Natomiast w ferie jak byliśmy, to część łazienek ja miałam wrażenie, że jest wyłączona z użytku i, i było chłodniej. No i tak jak ktoś ma zimno, no było zimno.
Zimno. Zimno było.
I my mamy prysznic w przyczepie, no ale <laughs> też mamy boiler w przyczepie, który musi nagrzać tą wodę, nie? Jakby. I zaraz do brzegu dobije, o co mi chodzi, nie? A w łazienkach ludzie przychodzili, żeby umyć dzieci, no to każdy szedł z farelką, żeby nagrzać najpierw łazienkę. Myślę, że to tak podbiło właścicielce rachunek, że stąd nowe przepisy. Więc mamy na dzień dzisiejszy na kampie trzydzieści złotych za prąd sześć, sześć amper mały.
Mały. Amper.
No to wiadomo, szczoteczka do zębów, komórka i tak dalej.
Na lato wystarczy.
Tak, na lato spoko, no, na lato spoko, może tak zrobię, żeby nas było widać, bo oboje gadamy. Ale, no właśnie, ale teraz siedemdziesiąt złotych za, za dobę, za prąd duży, nie szesnaście, dwanaście, szesnaście amper.
Dobę za prąd duży szesnaście amperów. dziesięć, szesnaście. dziesięć dni, nie ma, nie ma znaczenia. dziesięć dni to jest siedemset złotych za sam prąd. Gdzie reszta opłat?
No. Mm.
No, słabe to jest, no, my nie będziemy jeździć tam, bo, bo nas na to nie stać, w normalnym świecie, tak?
Zwłaszcza, że no nie, no.
Za takie pieniądze to już
Zwłaszcza, że wiecie, e, prawdopodobnie, e, no myślę, że skoro z-, zostały, e, zainstalowane zabezpieczenia na parcele, to na łazienkach też jest i znowu te łazienki będą zimne. E, nie będzie możliwości ich dogrzać. E, może to i dobrze. Fajnie by było, żeby właściciele pomyśleli o tym, żeby w nich było ciepło zimą. To może przy minus piętnastu, to może ludzie by się nie dogrzewali w ten sposób i ten rachunek by nie urósł.
przy minus piętnaście.
Ja myślę, że te farelki nabiły zimą, bo tam każdy wędrował z farelkami po prostu.
Tak.
Eee, natomiast no teraz my nie wiemy, co zrobić za bardzo, no bo na zimę jak mamy jechać, no to tak, siedem stów za prąd. Eee, generalnie tak się zrobiło trochę bardziej widać, że chyba dostali duże rachunki, bo widać, że zaczęli bardzo pilnować, że o dwunastej przychodzi pan, odłącza prąd, yy, odłącza prąd, yy, i tak dalej, i tak dalej.
Prąd.
Wcześniej każdy wiedział, że tam koło tej dwunastej, pierwszej musi się zmyć, yy, ale to nie było tak sztywno, sztywno, tak, nie?
Ale jak nie było tłoku, to można było zostać dłużej, a teraz po prostu
A teraz, mimo że nie było tłoku, to i tak to jest bardzo sztywno yy, pilnowane.
pilnowałem.
No.
Ale pan miły, kabel zwinął, spoko, miłego dnia życzył. <laughs> Fajnie, no.
Podziękował za weekend. Yy, spoko, nie, no w ogóle fajnie, nie? Jakby tam się nic nie zmieniło pod tym względem. Nadal ludzie są przemili. Yy, jest, no, ale, ale właśnie. No na pewno w sezonie wiosennym i, i jesiennym będziemy tam jeździli, bo jest to fajna baza wypadowa, żeby pozwiedzać sobie.
Ceny. Tak.
Tam jest, jest co zwiedzać, ustalmy to. W Karpaczu jest co zwiedzać, jest co robić. Jeszcze nawet jednej trzeciej nie oglądaliśmy, a dużo, dużo przed nami. No ale y,
Zimą nie.
zimą nie. Zimą musimy znaleźć coś innego, nie? I, i na święta, i na Sylwestra.
A wiadomo, że zimą musimy wysuszyć narty, buty od nart, kurtki, wszystko i do tego jest potrzebny prąd, a nie ma tam suszarni żadnej.
To no, a nie ma też takiego miejsca, do którego mogłabym zanieść i wysuszyć, nie? Suszarni jako takiej. Także no, już zimą była zimna ta kuchnia, że nie można było w niej posiedzieć wieczorami tak spokojnie, nie? Jakby bar się zamykał o dwudziestej pierwszej i my nie za bardzo mamy wtedy co ze sobą zrobić. Jak jest nas kilka przyczep, no to spoko, no posiedzimy przy tym ognisku, nie? Ale fajnie, żeby nie trzeba było tego ogniska robić codziennie i że można było gdzieś tam sobie posiedzieć w tej kuchni, le, yy, kuchni. Ale ta kuchnia też była zimna, po prostu. E, Może macie jakieś fajne namiary na kempingi w górach, na ferie zimowe?
Nie tutaj.
My na pewno chętnie skorzystamy.
W naszych górach.
No, w naszych górach, tutaj, w naszych, żebyśmy mieli blisko, nie?
Tu Karpacz, Szklarska.
Karpacz, Szklarska i tak dalej, bo rzeczywiście no, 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 no na narty, nie? Lubimy. Chyba że w Czechy uderzymy <laughs> po prostu. My swoją przygodę z Karpaczem na dzisiaj kończymy, na pewno tu wrócimy, bo bardzo lubimy kemping sześćdziesiąt sześć Camp też bardzo lubimy. Nic się pod tym względem nie zmieniło, tylko po prostu nas przynajmniej już nie stać na to, żeby jeździć tam zimą. I koniec, kropka.
Pa, pa.
Pa, pa!